Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Dzisiaj zapraszam Was na film z testem, z recenzją słuchawek od Sharkoona. Jest to ich nowy model znanej serii Rush ER30. Słuchawki w bardzo przystępnej cenie około 150 zł, ale czy warte tych pieniędzy? Tego oczywiście dowiecie się po krótkiej przerwie na intro. Zapraszam na film. Polski YouTube, i to słyszałem już nieraz i od niejednego człowieka, jest bardzo charakterystyczny. Jeżeli chwalimy jakiś produkt, nieważne od ceny, to na pewno recenzja jest przepłacona i w ogóle ktoś, kto prezentuje, to na pewno już dom drugi buduje za recenzję jakiegoś produktu. Natomiast jeżeli ganimy jakiś produkt, to jesteśmy tym jedynym słusznym, który walczy jeszcze dzielnie o sprawiedliwość, no bo wszyscy naokoło chcą nas tylko oszukać i naciągnąć. Abstrahując od tego, że nie ma czegoś takiego jak recenzja obiektywna, coś takiego nie istnieje. Jeżeli ktoś mówi mi o obiektywizmie w swoim filmie, gdzie przedstawia swoje subiektywne odczucia, no bo nie można mieć obiektywnych odczuć odnośnie na przykład dźwięku, to ja od razu taki film wyłączam. Ale dzisiaj pewnie będziecie bardziej uradowani, bo Sharkoony Rush ER30, chociaż kosztują niewiele, moim zdaniem i tak sporo za dużo. A dlaczego? No to lecimy już ze szczegółami. Słuchawki docierają do nas w standardowej wielkości, powiedzmy sobie, opakowaniu, natomiast jak chodzi o akcesoria, za wiele nie oczekujcie, ale przez ceny nie ma co się dziwić. Są to same słuchawki, które łączymy z komputerem za pomocą przewodu USB oraz jedne dodatkowe pady. Te dedykowane, które były założone, to pady z ekoskóry, natomiast dodatkowo, których ja używam, to pady materiałowe. Same słuchawki wielkościowo są całkiem niezłe. Mamy podświetlenie RGB, natomiast już po wyjęciu z opakowania mamy pierwsze odczucia co do tych słuchawek. O ile do jakości wykonania, czyli tego, jak elementy są spasowane, jak reagują słuchawki na na przykład właśnie takie rozciąganie, nie mam żadnych uwag, tak wystarczy wziąć je w ręce i czujemy, że przy takim gabarycie coś tu nie gra, bo te słuchawki powinny być dużo cięższe. Niestety jakość plastików i jakość tworzyw, z jakich wykonane są te słuchawki, oddają i to nawet niewspółmiernie ich, moim zdaniem, cenę. Tanie plastiki, chociaż matowe, to dobre, że się nie palcują. Tutaj twarda, jakaś taka niemrawa ta na pałąku izolacja od naszej głowy. Słuchawki mają tylko regulację i to ograniczoną tutaj właśnie do rozciągania. Ani się nie odchylają na boki, ani jakoś, nie wiem, góra, dół, no nic, tak? Tylko i wyłącznie możemy sobie je rozciągnąć. Co więcej, mikrofon, który jest przyczepiony na stałe, nie jest odłączany, jest na elastycznym ramieniu. Natomiast jakoś to ramię tak nie bardzo chce nas słuchać, jeszcze momentami potrafi Słyszycie? Zaskrzypieć. Nie wiem, jakim cudem pierwszy raz się z czymś takim spotkałem, tak jakby tutaj taki ten metalowy drucik, który jest, był w środku zardzewiały. To nie są słuchawki 7.1, nawet producent nie próbuje tutaj w żaden sposób tego imitować i bardzo dobrze, to akurat na plus. Mamy dwa przyciski na muszli lewej, mimo że to są słuchawki na USB, czyli one mają tutaj już wbudowaną kartę dźwiękową, to jest potencjometr głośności oraz włącznik, wyłącznik mikrofonu. No i jak chodzi o design, to czym się producent reklamuje, to jest podświetlenie loga RGB. Ale nie mamy żadnego oprogramowania, więc na pulpit się nie będziemy przenosili. Nie mamy więc też żadnej możliwości regulacji tego podświetlenia. To jest tylko i wyłącznie tęcza. Jeżeli natomiast chodzi o sam mikrofon, to tutaj jego włączenie czy wyłączenie nie jest w żaden sposób również sygnalizowane, bo ta dioda, zobaczcie, w tej chwili mikrofon jest wyłączony, dioda się świeci, mikrofon włączamy, dioda się świeci tak samo. Szkoda, bo nawet nie wiemy, czy ten mikrofon działa, czy nie działa. Przewód jest odpowiednio gruby i odpowiednio długi, do tego nie mam żadnych uwag. Wyprowadzenia słuchawek, jak i podpięcie pod komputer też są ok. Teraz kilka zdań na temat komfortu użytkowania tych słuchawek. Jak wiecie, ja nie przepadam za padami z ekoskóry, wolę te materiałowe, których ucho lepiej oddycha, stąd i też je założyłem, ale testowane było oczywiście zarówno w jednych, jak i drugich padach. O wiele przyjemniej korzysta się z tych słuchawek właśnie w padach materiałowych. Ja mam dość dużą głowę, więc nie mam problemu nigdzie z doleganiem tych słuchawek. Co ciekawe, mimo że one nie mają żadnej regulacji, leżą ok. Nie cisną jakoś specjalnie, więc to też na plus, ale testu Rockmana no nie są w stanie przejść. Jeżeli będziemy głową mocniej trzęśli, to te słuchawki tak czy siak nam spadną. Trochę można powiedzieć coś za coś, bo albo dobrze dolegają i nie spadną nawet przy teście Rockmana, albo po prostu będziemy mieli jednak odciski zostawione. Jeżeli chodzi o wygłuszenie, to dużo bardzo zależy od tego, jakie pady zastosujemy. Oczywiście pady z ekoskóry dają nam nieco większe wygłuszenie, ale też mają pewien wpływ na akustykę. Pady zaś materiałowe nie wygłuszają tak dobrze, ale mają też pewien pozytywny wpływ na akustykę. Jak chodzi o test mikrofonu, to zrobimy sobie go prawie przed samym podsumowaniem, bo teraz to, co najważniejsze, czyli moje odczucie związane z dźwiękiem, jaki reprodukują słuchawki od Sharkoona Rush ER30. No i tutaj niestety klapa i to na całej linii. Słuchajcie, to są słuchawki tanie. Ja rozumiem gorsze materiały w tym budżecie cenowym. Rozumiem brak jakiegoś dodatkowego oprogramowania.
Rozumiem nawet to, że nie ma sygnalizacji, czy jest włączony, czy wyłączony mikrofon. To są w końcu słuchawki budżetowe, a producent chciał zabłysnąć przede wszystkim podświetleniem RGB. Natomiast nijak nie mogę zrozumieć, dlaczego te słuchawki grają aż tak źle. Dosłownie, aż tak źle. O ile ja lubię produkty Sharkoona, z ich klawiatury PureWriter korzystam do dnia dzisiejszego i to tam, gdzie używam jej najczęściej, czyli w serwisie na recepcji. Ale tych słuchawek nie kupiłbym nawet za 100 zł. Dźwięk, tu nie mamy o czym rozmawiać, tu nie mamy o czym mówić, o basie, o tonach wysokich, o średnicy, jak wokale słychać, czy poszczególne instrumenty, a o scenie muzycznej nie wspominając, bo w zasadzie możemy wziąć dowolne inne słuchawki z ostatnio testowanych, wsadzić słuchawki mniej więcej na uszy, tak żeby dobrze nie dolegały, na to jakieś wiadro i będziemy mieli efekt właśnie Sharkoonów ER30. Sharkoon, sorry, albo z tym modelem coś nie gra, w moim przypadku dojechały jakieś uszkodzone, albo ten dźwięk jest po prostu tak zły. A brak oprogramowania niestety tylko te odczucia potęguje, bo nie ma kompletnie możliwości jakiegokolwiek doregulowania poza systemowym, to bym chciał zaznaczyć, tych słuchawek. Natomiast opcje systemowe są jak tak naprawdę w każdych innych słuchawkach do ustawienia, ale one tylko pudrują trupa, jak to się brzydko mówi. A teraz test mikrofonu, bo akurat co jak co, ale mikrofon w tych słuchawkach, podobnie jak w innych headsetach Sharkoona, to jest jeden z ich mocniejszych punktów. Upewnię się tylko, czy mikrofon jest włączony, bo niestety żadna dioda mi tego nie zasygnalizuje. Mamy Audacity, mamy wybrany odpowiednio mikrofon i bez żadnego podgłośniania, redukcji szumów, ustawione na 100%. Zaczynamy przechwytywanie i uwaga, magiczny klaps. Dźwięk, który w tej chwili słyszycie, jest właśnie nagrany w całości za pomocą słuchawek Sharkoon Rush ER30. Jeszcze raz podkreślę, bez żadnego odszumiania, bez żadnego podgłaśniania słyszycie surowy dźwięk przechwycony po prostu przez program Audacity. Mikrofon ustawiony w takiej odległości, powiedzmy sobie, dość dużej od ust, żeby te głoski wybuchowe specjalnie jakoś nie dawały Wam po uszach. No i możecie sami ocenić jego jakość. W mojej ocenie jakość mikrofonu, jeszcze raz podkreślę, jest najlepszą cechą, najmocniejszym punktem właśnie Rush ER30. No i teraz kilka słów podsumowania. Słuchawki Sharkoon Rush ER30 to słuchawki, których ja bym osobiście nie kupił nawet za kwotę średnią około 150 zł. Natomiast są hardkory, które sprzedają je i po 200. To są słuchawki, które pod względem jakości wykonania to produkt dobry w tym budżecie cenowym, ale jakość użytych materiałów jest przeciętna. Zdecydowanie wolałbym lepszą jakość materiałów i brak podświetlenia RGB, którego i tak nie możemy regulować, niż po prostu przeciętne materiały. Jakość mikrofonu jest bardzo dobra, wręcz rewelacyjna i ja teraz nie mogę sobie przypomnieć nawet słuchawek znacznie droższych, które mają tak dobry mikrofon, jak chodzi o jakość dźwięku, jak właśnie ER30, ale to jest znak rozpoznawalny Sharkoona, jak chodzi o mikrofon. Natomiast wszystko i tak psuje jakość samego dźwięku z tych słuchawek, która moim zdaniem jest tutaj zdecydowanie poniżej średniej. I to nawet jak na ten budżet cenowy. Brak regulacji na boki, bo to już jest taka wisienka tylko na torcie. Albo te słuchawki są uszkodzone, albo po prostu jest z nimi coś i to mocno nie halo. Wydaje mi się, że właśnie coś z nimi nie halo. Gdzieś tutaj coś zostało na etapie projektowania czy wyboru przetworników skopane, bo te słuchawki nie powinny grać aż tak słabo, również przy tym budżecie cenowym. Także o ile lubię produkty Sharkoona, tak tych słuchawek nie mogę Wam niestety polecić. Ode mnie to by było na tyle. Oczywiście link do tych słuchawek znajdziecie w opisie tego filmu, jak również informacja o specyfikacji technicznej, którą przemilczałem całkowicie, bo ona nie ma żadnego wpływu na dźwięk. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.